Halo, halo, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, na moim kanale. Przychodzę dziś do Was z odpowiedzią na pytanie, czy pokonasz swój problem. Jeśli borykasz się z jakąś trudnością w życiu, z jakimś problemem i nie wiesz, czy uda Ci się to rozwiązać w najbliższym czasie, to moi drodzy, ja postaram się zrobić taki szybki, krótki, konkretny przekaz na potrzebę chwili. Teraz właśnie na ten moment. Czy uda Ci się rozwiązać Twój problem? I macie, moi drodzy, do wyboru dzisiaj numerki jeden, dwa i trzy. Po prostu intuicyjnie, bez dłuższego zastanawiania się, wybierzcie sobie, moi drodzy, jeden, dwa czy trzy. I odpowiem na pytanie, czy pokonasz swój problem, czy rozwiążesz swój problem, czy go pokonasz. Wybierzcie sobie jeden, dwa, trzy. I ja też sobie dzisiaj z Wami wybieram. Dam Wam chwilkę czasu, zastanówcie się. Myślę, że już wybraliście. Odkładamy trójeczki, dwójeczki. Przechodzimy do jedyneczki. Czy moja droga jedyneczko, pokonasz swój problem? Pokażcie mi karty dla osób, które wybrały numer jeden. Czy jedyneczka pokona swój problem? I patrzymy. Moi drodzy, jak najbardziej tak. Karty mówią jak najbardziej tak. Pokonasz swój problem, tylko odnajdź w sobie siłę. Nie trać tej siły, nie trać wiary, nie trać nadziei w to. Nie pozwól na to, żeby dopadła Ciebie energia zwątpienia, nostalgii, zatrzymania, frustracji, poczucia winy, krzywdy, żalu czy nie wiadomo czego. Nie, nie, nie wibruj nisko, bo karty mówią, znajdź w końcu taką większą odwagę i decyzyjność w sobie. Podejmij w końcu działanie, podejmij konkretną decyzję, wybierz sobie jedną opcję, przemyśl to wszystko jeszcze raz na spokojnie, wybierz sobie jedną opcję z tych Twoich przemyśleń i zacznij działać. Przed Tobą jest karta transformacji, a więc jak najbardziej, moja droga jedyneczko, pokonasz ten problem. Proszę bardzo, wychodzisz z energii zawieszenia, z takiej energii frustracji, z takiej energii jakiegoś błędnego działania, Być może do tej pory gdzieś błądziłeś, błądziłaś, być może nie wszystko konkretnie przemyślałaś. Karty mówią, ja myślę, że te działania, to takie zatrzymanie, zawieszenie, być może otoczenie Ci nie wspierało, być może był przy Tobie ktoś, kto Ci błędnie pomagał w jakimś temacie, kto Ci wytłumaczył coś, próbował wyjaśnić albo polecał kogoś. To karty mówią, tutaj te wszystkie takie osoby, sytuacje, energie, to gdzieś będzie od Ciebie odchodzić. Ty zaczniesz patrzeć zupełnie inaczej, ty zaczniesz dostrzegać mm, swoją sytuację ym, zupełnie inaczej, ty będziesz świetne wnioski wyciągać. Tak, ty pokonasz swój problem, jakiś punkt zwrotny w Twoim życiu następuje. Żegnasz stare sprawy, które w miarę szybko zaczną się rozwiązywać i przychodzą do Ciebie nowe, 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 nowe. I jeszcze raz dopytamy tutaj o to, proszę bardzo, karta Słońca mówi ewidentnie o tym, że będzie u Ciebie radość, będzie u Ciebie szczęście, będzie u Ciebie zadowolenie, nowe widoki, nowe możliwości, nowe szanse, nowy etap w życiu Ciebie czeka. Szczęśliwy punkt zwrotny, a więc moja droga jedyneczko, jak najbardziej rozwiążesz swój problem. Zacznij działać, wprowadzaj ruch, działanie, jeśli moja droga jedyneczko, o tutaj karta niepotrzebna, jeśli moja droga jedyneczko potrzebujesz jakiegoś wsparcia od kogoś, to mów o tym wprost, napisz wiadomość, wyślij tą wiadomość, ym, zakomunikuj swoje wsparcie, swoją pomoc i jak najbardziej przychodzi do Ciebie zmiana, więc rozwiążesz, moja droga jedyneczko, problem i ze środeczka dla Ciebie cierpliwość, proszę bardzo, karta cierpliwości. I ta karta mówi, bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcać rzeczy dobre dla wielkich. Moja droga jedyneczko, cierpliwość. Cierpliwością faktycznie osiągniesz swój sukces. Jest karta Słońca, najpiękniejsza karta w tarocie, mówiąca o tym, że będzie u Ciebie sukces i słowo dla Twojej duszy, moja droga jedyneczko. Prowadzi mnie wewnętrzna mądrość. Ufam mojej intuicji, jestem silna. Super! Jesteś, jedyneczko, silna, masz świetną intuicję. Zaczniesz wychodzić z tego błędnego działania, z tego planowania, które do tej pory być może nie przynosiło Ci efektu. To zaczniesz myśleć logicznie, zaczniesz postrzegać, wyciągać konkretne fakty i będziesz działać i osiągniesz sukces jak najbardziej. Twój problem się rozwiąże. Ściskam Ciebie serdecznie, trzymam mocno kciuki, pozdrawiam, pa pa. Pamiętaj, że czytanie jest czytaniem ogólnym. Zapraszam teraz osoby, które wybrały dwójeczkę. Ja też z Wami, moi drodzy, wybrałam dwójeczkę i zobaczymy sobie, czy nasz problem się rozwiąże, mój i Twój. Czy rozwiążemy swój problem, tak? Czy moja droga dwójeczko, Twój problem się rozwiąże? Pokażcie karty dla osób, które wybrały numer dwa.
I patrzymy sobie. Karty pokazują, moja droga dwójeczko, że tutaj potrzeba więcej decyzyjności, tutaj potrzeba więcej zastanowienia się i dokonania wyboru, podobnie jak w jedyneczce, tak? Tam też był taki warunek, że podejmij konkretną decyzję. I tutaj jest tak samo. Dwójeczka buław mówi o tym, że bardzo dużo myślisz, bardzo dużo powracasz wstecz do przeszłości, być może do tej sprawy, do tego twojego problemu, który na chwilę obecną jest dla ciebie problemem, a ty powracasz do tego um, źródła, do tej sytuacji, która wydarzyła się jakiś czas i spowodowała ten problem. Dużo myślisz, przez to izolujesz się, um, czujesz, że masz te kłopoty, y, czujesz, um, że gdzieś po drodze jakieś takie niedowartościowanie ci towarzyszy. Y, karty mówią, nie wprowadzaj energii strachu, nie wprowadzaj energii samotności, nie wprowadzaj energii smutku, bo karty mówią, że twój problem się rozwiąże. Ty się nie bój, ty się nie bój tego rozwiązania, ty się nie bój tych zmian. Idą do ciebie zmiany. Idzie do ciebie pozytywna energia. Zobacz, jesteś w karcie Króla Denarów, czyli tutaj ewidentnie będzie sukces. Poczujesz się stabilnie, poczujesz się radośnie, poczujesz się pewnie. Tylko karty mówią, być może potrzebujesz jeszcze odrobinkę czasu. Stań się bardziej decyzyjny, bardziej konkretny, przemyśl sobie to jeszcze raz, wyciągnij konkretne wnioski. Ta sytuacja to jest ewidentnie lekcją dla ciebie od życia. Ty masz nie stawać w pozycji ofiary. Dlaczego mi się to stało? Dlaczego ja mam ten problem? Ty masz zapytać, jaką ja mam lekcję z tego wyciągnąć? Jak ja mam to zrozumieć? Jaki ja mam z tego wniosek wyciągnąć? Co ja mam przepracować w sobie, żeby więcej takie problemy w moim życiu się nie manifestowały? Tu jest taki warunek u Ciebie, moja droga dwójeczko, a znajdziesz swoje miejsce w życiu. Idzie do Ciebie sukces, radość, szczęście, zadowolenie. Stawiaj na siebie. Ty zrozumiesz, moja droga dwójeczko, Ty zrozumiesz, dlaczego to się stało, jak najbardziej. I zobacz, jest karta dziewiątki denarów, ewidentnie, ewidentnie ona mówi o spełnieniu marzenia. Yy, nie blokuj się. Jeszcze jakiś czas, jeszcze krótki czas. Yy, karty pokazują, jest tutaj ta energia zatrzymana. Karty mówią, nie blokuj się na to, nie odcinaj się od ludzi, nie zamartwiaj się, bo widocznie ta sytuacja jest dla Ciebie ogromnym problemem. I Ty wolisz izolować się, zamykać się w sobie, stać się bardziej oziębłą, oziębłym, zamkniętym, poblokowanym, gdzieś tutaj, no dużo takiego smutku, dużo żalu się rodzi.
Karty pokazują, bardzo mocno zamykasz się, bardzo mocno sztywno trzymasz się tego swojego problemu, bardzo mocno. Karty mówią, popuść to, moja droga dwójeczko, a Twoje sprawy rozwiążą się. Zobacz, rozwiążą się Twoje sprawy. Zacznij być komunikatywny. Jeśli nie radzisz sobie sam, sama, moja droga dwójeczko, w tym wszystkim, jeśli czujesz, że nie masz takiej mocy sprawczej, jeśli czujesz, że nie masz odwagi, że nie potrafisz komunikować się, nie masz tej pewności siebie, to karty mówią, poproś kogoś. Jeśli to jest problem prawny, poproś prawnika, radcę prawnego, osobę przeszkoloną w tym temacie. Jeśli to jest problem na płaszczyźnie uczuć, miłości, relacji, udaj się do jakiegoś fachowca, lekarza, psychologa, kogoś wykwalifikowanego, kto Ci pomoże. Karty mówią, zacznij działać z odwagą, stań się asertywny i ta pewność siebie w Tobie się odbuduje, ta siła woli, podejmuj ryzyko, komunikuj się, staj się, stań się dosłownie liderem dla siebie, a pokonasz ten problem. Karty pokazują, będziesz jeszcze zadowolona, moja droga dwójeczko, odnajdziesz się jeszcze tutaj w tym życiu, tutaj na tym świecie i Ty zrozumiesz, dlaczego to Ciebie spotkało. Tak, moja droga dwójeczko, Twój problem się rozwiąże, tylko być może potrzebujesz porozmawiać z kimś o tym, żeby ktoś spowodował u Ciebie mm, poczucie wyższej wartości, żeby ktoś wpoił w Ciebie, że Ty jesteś cudownym człowiekiem, człowiekiem, który, mm, każdy człowiek popełnia błędy, yy, tylko zasadą jest taką właśnie, takim warunkiem jest, żeby zrozumieć ten błąd. I karty pokazują, jeśli nie możesz tego zrozumieć, pojąć dlaczego, poproś, porozmawiaj z kimś, ktoś ci to wytłumaczy, podpowie i ty sam, sama, moja droga dwójeczko, wyciągniesz wniosek. W momencie, kiedy ty wyciągniesz ten wniosek, to poczujesz taką ulgę na swoim sercu i karty pokazują wtedy tak jakby ta dwójka mieczy zejdzie z ciebie, to zamykanie się, to blokowanie się, to obwinianie siebie i innych o tą całą sytuację i ty zaczniesz działać z kreatywnością, z pomysłowością, z ogromną odwagą będziesz bronić swego i uda Ci się to z sukcesem. Dla dwójeczki pomoc. Proszę bardzo, zobacz, moja droga dwójeczko, zobacz. Zwracaj się o pomoc. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. Zobacz, moja droga dwójeczko, proś o pomoc. O tym właśnie powiedziałam. Jeśli nie radzisz sobie, poproś o pomoc. I dla Twojej duszyczki, moja droga dwójeczko, przesłanie od kart Słowa dla duszy. Dla dwójeczki. Dbam o siebie w sposób mądry i świadomy. Karmię się dobrym pożywieniem i pozytywnymi myślami. Ruszam się, ćwiczę, czerpię radość ze wszystkiego, co robię. Żyję pełnią życia. Dokładnie, moja kochana dwójeczko, Ty masz nie zamartwiać się, Ty masz nie blokować się, Ty masz nie izolować się i odcinać od świata, od ludzi z taką wrogością, oziębłością emocjonalną Żyć zamknięta w sobie. Nie, Ty masz ruszać się, Ty masz wychodzić do ludzi, Ty masz rozmawiać, Ty masz cieszyć się, Ty masz karmić się pozytywnymi myślami. Jeśli nie radzisz sobie, poproś kogoś o pomoc, a ta pomoc będzie Ci udzielona i dzięki temu zrozumiesz więcej. Moja droga dwójeczko, jak najbardziej. Jeśli tylko weźmiesz siebie w garść, swoje życie, swoje sprawy w garść i zaczniesz działać, rozwiążesz swój problem. Trzymam za Ciebie mocno kciuki. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się cieplutko. Pamiętajcie, że czytanie jest czytaniem ogólnym. I zapraszam osoby, które wybrały numerek trzy. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Czy Twój problem się rozwiąże? Czy rozwiążesz swój problem, moja droga trójeczko? Czy rozwiążesz swój problem? Zobaczymy sobie. Czy trójeczka rozwiąże swój problem? Pokażcie mi karty. I patrzymy sobie. No tutaj trzeba ewidentnie wybaczyć sobie, wybaczyć komuś, być może powrócić do wielu lat wstecz, być może powrócić do dzieciństwa, ale przede wszystkim karty mi pokazują, moja droga trójeczko, tak, tak, Twoje szczęście jest w zasięgu Twojej ręki, Twojej dłoni, jak najbardziej. Ty staniesz się, moja droga trójeczko, stabilna, zadowolona, Ty odbudujesz pewność siebie, Ty odniesiesz ogromny sukces. Dzięki swojej energiczności, dzięki swojej pomysłowości, kreatywności, dzięki swojemu optymizmu, ale przede wszystkim niezależności. Karty mówią tak, rozwiążesz ten problem, który Ci gdzieś ciąży i to może być sprawa naprawdę bardzo stara, albo związana z jakimiś członkami rodziny, z dziećmi, z Twoją wczesną młodością, albo w ogóle sprawa, która się od długiego czasu za Tobą ciągnie. Jak najbardziej. Ten sukces jest, ten sukces jest na wyciągnięciu Twojej ręki. Tutaj być może potrzebujesz jakiejś porady, wsparcia kogoś mądrego, kogoś doświadczonego, kogoś z odpowiednim przeszkoleniem, z odpowiednimi papierami, dokumentami, kogoś, kto no, będzie dla Ciebie takim mentorem, będzie dla Ciebie kimś, kto naprawdę zaimponuje Ci swoją wiedzą i tak nakłoni Ciebie do działania. Ale patrzymy sobie, czy Ty, moja droga trójeczko, osiągniesz ten swój sukces, czy Ty rozwiążesz ten problem. Jak najbardziej, idą do Ciebie zmiany, działaj, komunikuj się, mów o tym, czego oczekujesz, czego pragniesz, moja droga trójeczko, bo jak najbardziej tutaj, jeśli to są sprawy jakieś urzędowe, finansowe, to karty mówią, uwalniasz się, Ty się uwalniasz, odchodzi od Ciebie ta zła energia zatrzymania problemów. Karty mówią, Uwalniasz się od tego, co do tej pory jest dla Ciebie trudne, ciężkie, co Ci, moja droga trójeczko, ciążyło. I dopytamy sobie jeszcze na koniec. Tak, oczywiście kieruj się swoją intuicją, swoją mądrością, swoim doświadczeniem życiowym jak najbardziej. Moja droga trójeczko, rozwiążesz sukces, przejmuj inicjatywę, to Ty masz w sobie tą wiedzę, to Ty masz w sobie tą mądrość i to Ty masz, moja droga trójeczko, teraz czas na to, żeby pokierować swoim życiem rozsądnie. Więc jak najbardziej Twój problem się rozwiąże za przyczyną Twojego działania. No tutaj trochę przydużo wyleciało tych kart. I dla trójeczek zobaczymy sobie jeszcze ze środeczka. Cierpliwość. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcać rzeczy dobre dla wielkich. Czyli tutaj cierpliwością, moja droga trójeczko, Twój problem się rozwiąże. Zachowaj cierpliwość, a wszystko się poukłada po Twojej myśli. Będziesz jeszcze czuł się moja, czuła się, moja droga trójeczko, bezpiecznie, stabilnie. Karty pokazują, będziesz jeszcze zadowolona, odniesiesz jeszcze sukces, czy to chodzi o sprawy zawodowe, finansowe, czy to chodzi o uczucia, relacje. Będziesz miała podstawy do tego, żeby być dumnym, radosnym i szczęśliwym. I dla Ciebie przesłanie, dla Twojej duszy. Jestem wypełniona mądrością, radością, mocą, miłością i spokojem. I tego się, moja droga trójeczko, trzymaj. I poprzez afirmowanie codziennie tych słów zobaczysz, że Twoje życie odmieni się na lepsze. Wszystkiego dobrego, trzymam za Was bardzo mocno kciuki, żeby Wasz problem rozwiązał się po Waszej myśli, z korzyścią dla Was. Pamiętajcie, że czytanie jest czytaniem ogólnym. Do usłyszenia. Pa, pa!